Medytacja czakralna. Jak samodzielnie usunąć blokady energetyczne i aktywować wszystkie czakry. Zapraszam Was do przeczytania i do zapoznania się z fajną książką. <laughs> Jeżeli ktoś się interesuje medytacjami czakralnymi, uzdrawianiem reiki, ogólnie rzecz biorąc zaczynacie się w ten temat zagłębiać, to zapraszam Was na mój profil, ponieważ ten profil będzie miał w sobie trochę reiki, trochę uzdrawiania, trochę rzeczy zdrowotnych, trochę owoców, trochę naszej wrażliwości, no i wszystkiego, co możecie zobaczyć. Fajna książka, ja sobie ją przeczytałam. Właśnie zaczęłam się tym interesować, więc dla początkujących zachęcam do kupienia takiej, ponieważ jest prosta, w języku zrozumiała, no i też nie jest długa. Jest też kolorowa, fajnie wszystko tłumaczy. I tak jak tu jest napisane, dedykuję tę książkę wszystkim boginiom świata, które codziennie mnie inspirują, oraz mojemu wyższemu ja w podzięce za narodziny tej wizji. Niechaj aktywuje ona i obudzi Twoją najwyższą świadomość oraz leczenie. Zobaczcie, jakie super obrazki i w ogóle te kolory mega. Tu mamy mantry, bo nie wiem, czy wiecie, ale mantry też powinniśmy śpiewać, nie tylko czytać, ale śpiewać. Nie są one trudnym językiem, nie są one w ogóle trudne, a ponoć poprawiają. Ja jeszcze nie jestem na tyle gotowa, żeby te krótkie słowa śpiewać, ale może kiedyś założę jakiś krąg kobiet i będziemy się spotykać i razem będziemy to śpiewać, czuć. O, tu proszę bardzo spis treści. Przebudzenie Twojej leczniczej mocy. Jak ktoś chce, to niech napisze, jaką stronę mam przerobić, jaką mam przeczytać. I wtedy od razu przejdę do tej strony, a nie będę czytała wprowadzania. Także dajcie znać. O. April Fender, mistrzyni, nauczycielka reiki, a także instruktorka medytacji. W ogóle młoda. Młoda laska. Widać, że bije od niej takie światło, no. Uzdrawianie kwantowe, poradach medytacyjnych, leczeniu dźwiękiem. Także zapraszam Was do tej przygody i będziemy aktywować swoje, słuchajcie, czakry. Tylko łatwiej będzie mi z Wami, nie samej.